Żeby to się wszystko udało to jest bardzo złe słowo, ale żeby to się wszystko powiodło, to musisz prowadzić rozmowę z klientem przez pryzmat takich trzech filtrów. Pierwszy filtr, musisz być autentyczny. I tutaj właśnie, nie przebieraj się w kogoś, kim nie jesteś. Nie wchodź w wilczą skórę. Owczą skórę. <laughs> A więc jak wstajesz rano z łóżka, to zapamiętaj już o tym, pamiętaj to, że klient też jest człowiekiem. I jak do niego zadzwonisz, to rozmawiaj z nim tak, jak się rozmawia z wujkiem Stefanem na weselu, czy z sąsiadką podczas wyprowadzania psa, jak normalny człowiek z normalnym człowiekiem. Nie ma nic gorszego niż dzwonienie z kijem w dupie i dzwonienie w stylu: dzień dobry, nazywam się Bożena Ozięba, dzwonię do pana z banku XYZ, a kontaktuję się, ponieważ nasz bank przygotował najnowsze instrumenty finansowe i chciałabym panu teraz krótko o nich opowiedzieć. Czy mogę teraz panu zająć chwilę i powiedzieć dokładnie, z czym dzwonię? Kurwa. Nie ma szans tak sprzedać, słuchaj, nie ma szans tak sprzedać. A więc autentyczność, klucz numer 1. Drugi klucz to odwaga. W życiu masz tylko tyle, na ile się odważysz. I to wie nawet już mój syn, który ma lat 8 i jedną z takich kluczowych cech, którą w nim wypracowuję, to jest odwaga. Bo z mojej perspektywy za odwagą, jakby odwaga uwalnia wszystkie inne cechy. Odwaga uwalnia pewność siebie, odwaga uwalnia autentyczność, odwaga uwalnia determinację, odwaga uwalnia charyzmę. Odwaga uwalnia ciebie, uwalnia życie. To jest korek, który trzeba wyjąć. Jak nie masz odwagi, to nic ci się w życiu nie uda. Sorry. Mogę o tym mówić w taki sposób, bo wiem, że odwagę można wyćwiczyć, można ją wyszlifować. Tak jak wszystko w życiu można wyćwiczyć. Oczywiście wymaga to pracy. Pracy nad sobą, tak? Pracy nad swoją mentalnością, ale można i warto. Dlatego bądź odważny. I trzecia rzecz, bądź nieustępliwy. Uwielbiam to słowo, ponieważ w tym słowie zaszyta jest taka walka o swój własny interes, ale jednocześnie bez szkodliwości dla klienta. Czyli win-win. Bo zakładając na przykład jedna z tez, którą trzeba założyć, klient zawsze kłamie. I to musicie być tego świadomi, jak będziecie do klienta dzwonić. Klient zawsze kłamie. Klient będzie mówił, że nie ma pieniędzy, że nie ma czasu, że musi przemyśleć albo że ma dostawcę. Klient zawsze będzie kłamał. Mówię to jako ekspert, który ma 30 tysięcy rozmów wykonanych sam osobiście. Mówię to jako właściciel, założyciel call center, które zatrudniło 4,5 tysiąca ludzi, które dzisiaj z sukcesami prowadzi moja żona. Mówię to jako osoba, która była świadkiem, jest świadkiem kilkudziesięciu, 40, 50 tysięcy rozmów miesięcznie odbywanych w firmie. Mówię to jako osoba, która szkoli ponad 60 branż. Mówię to jako osoba, która od kilku lat nie robi nic innego, jak tylko pomaga polskim firmom podnosić sprzedaż telefoniczną bądź budować działy sprzedaży. Klient zawsze kłamie, kropka. A więc ty musisz być nieustępliwy i musisz dociekać, co się kryje za obiekcją, którą klient wypowiedział. Bo to, że klient mówi zastanowię się, to tak naprawdę oznacza coś zupełnie innego.
<laughs> Co oznacza obiekcja zastanowię się, moi drodzy?